Uwaga widzowie, przygotujcie się, bo robimy wyścig na łapeczkę w górę z Catnapem, który tutaj stoi. Kto będzie szybszy od niego i kto będzie szybszy od nas. Będziemy się ścigać do rysowania i zaraz wam coś pokażę, więc się przygotujcie za 3, wyścig się rozpocznie. Czy CatNap to wygra, czy wy widzowie? 2, klikajcie łapeczki za 1, teraz! Dawajcie rura!
I lecimy,
Szybko,
Będę pierwszy, będę
dawajcie,
szybko, go, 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 go,
pierwszy, będę pierwszy,
biegniemy,
go, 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 go!
wygram to, wygram,
biegniemy.
Ja pierwszy zawsze!
wygram, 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 jestem!
Zawsze, zawsze do kasy, do kasy!
O nie, to ja
Ej, jak do kasy,
Haha, jesteśmy!
trzeci byłem.
co?
A kto kliknął łapeczkę w górę, to był wyścig bardzo szybki z Catnapem, ale CatNap nie wiadomo czy wygrał. Ja se sprawdzę, kto kliknął, bo wszystko widzę. A teraz, słuchajcie, przygotujemy się, bo dzisiaj będziemy rysowali to, co nam CatNap każe. To, co nam CatNap napisze, musimy go się słuchać. Ale zwycięzca, który dostanie najwięcej punktów, wygrywa pieniądze, kasę! Patrzcie ile! Będzie naprawdę bogaty.
Ej, ja chcę to wygrać!
Ja to wygram, moje pieniądze będą.
Zostanie milionerem ten, który dobrze narysuje, ten, który dostanie najwięcej punktów z rysowania, będzie miał $1 000 000 i zostanie milionerem. Patrzcie na to! Wow!
Jo, ile
Ile kasy
Ile
siana w tej
jest!
kasy!
skrzynce jest, ja cię kręcę!
Mnóstwo! Ale dopiero wygra ta osoba, dopiero ta osoba, która będzie miała najwięcej punktów, czyli musi mieć 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ej, ja to wszystko chcę.
Wow, ja tyle palców nie mam.
Tym razem ja to wygram, nauczyłem się malować i rysować i wszystko.
Ej, widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, tyle ile mam palców. A o, teraz tyle. <laughs> Kto zgadnie ile mam palców? <laughs> Napiszcie w komentarzu.
8.
Dobra, Alek, zgaduj, czekaj.
8, 8.
Czekaj, teraz.
No 8.
Ha, cienias, nie, źle. A widzowie ile?
6.
Nie. O, dobrze.
Tak?
Dobra, ale nie ma, z drugi raz się nie liczy. Okej, weźmy się skupmy teraz.
Aha.
Uwaga. Rysowanie! Ta czas zaczął! A czekaj, co rysujemy?
No właśnie.
Startujemy właśnie, co rysujemy, CatNap?
No właśnie, musimy wiedzieć co.
Catnapie, co rysujemy? CatNap nam pisze, bo CatNap rozkazuje. To CatNap wymyślił rysowanie i to on właśnie nam zawdzięcza, znaczy mu zawdzięczamy. Teraz patrzymy, uwaga, patrzymy, patrzymy
No on tutaj napisze, co rysujemy, co rysujemy.
i patrzymy. Rysujemy samych siebie?
No, ej, tak, to ja lubię siebie.
To ja się ją narysować?
O!
Czy możemy rysować kogoś? Czekaj, niech jeszcze raz napiszę. Czy możemy rysować kogoś, czy siebie? Siebie. No właśnie, jeszcze raz, czekaj, bo ja myślałem, że ja możemy.
Chwila prawdy.
Czyli rysujemy kogo?
Ja rysuję Sebka.
To
No, czyli
Dobra,
już nadal
Alka.
to ja rysuję Pati, Okej, no to w takim razie...
niejasne. Dobra, to ja ciebie
No i super.
Alek, czekaj, czekaj, Alek, czekaj, ja muszę się
narysuję.
A CatNap kogo rysuje?
ponapatrzeć na ciebie, czekaj, stój w miejscu, dobra.
Ej, CatNap! To ty mnie, CatNap niech mnie narysuje, dobra.
No.
Okej, no to zaczynamy, kto będzie miał najwięcej punktów, wygrywa!
Startujemy!
Let's go! Ej, Wydoka, to jest moje, to jest moje!
Dobra, lecimy.
Ej, przesuń mnie, to jest moje, to jest moje.
A, dobra, sorry.
Okej, no to moje, rysujemy, trzeba zacząć. Szybko musimy narysować, później siebie oceniamy, Pati będzie liczyła punkty. No to ja rysuję Patrycję. Zobaczcie tylko, jaki to jest wielki koc! Zakrywa mnie całego! Ale też mam do niego nawet poduszkę. Gdy się na niej położycie, to zaśniecie od razu.
Nawet mam skarpetki i grafika tak samo jest z dwóch stron. Nawet fajną, milutką czapkę. Uśmiechnięta jest tak jak ja. Ale teraz najważniejsze, to zdjęcie, które widzicie z moim autografem i już niedługo zniknie. Nie będzie takiego zdjęcia i się nie pojawi. Będzie tylko inne, więc ostatnia szansa na zdobycie. Podajcie na sklep SmileSlow Team! Bardzo ładnie rysujemy. Pamiętajcie, że to się liczy. Jak ładnie narysujemy.
Dobrze, ja narysuję bardzo ładnie.
Okej, dajmy sobie teraz tu włosy, teraz tu.
Dobra, ja tu już lecę z kolorowaniem.
Ej, ja nie mogę znaleźć brązowego. Jak się to robi brązowy?
Jakie Patrycja ma? Czekaj, Patrycja ma takie włosy.
A się nie dowiecie.
O, Patrycja ma grzywkę. Muszę większą grzywkę zrobić. Większą grzywkę zróbmy, okej.
Będziesz miał czarne włosy.
Okay. Patrycja ma grzywkę, wypełnimy. Pum, pum, pum. Patrzcie elegancko, dobra. Teraz Patrycja ma jeszcze tutaj oczy.
No tutaj włosy robię, cyk.
Ja sobie patrzę. Czekaj, Patrycja, jakie ma brwi?
Teraz zrobimy buźkę.
Brązowe, brązowe. Dobra, musimy jakiś taki brązowy kolor bardziej zrobić. Czekajcie, tu jest brązowy.
O nie, mi się usunęło.
Okej, Patrycja ma takie brwi brązowe. Dobra, dajemy jej brwi, robimy. Jedne brwi, dobrze.
Dobra, tak o zrobię.
Drugie.
Zielone oczka, zielone oczka, uwaga.
Ale jak ja ciebie rysuję, ale
Czekaj, dobra, mam.
Ja ciebie rysuję,
ładnie.
<laughs>
ale wyjdziesz jak model normalnie. <laughs>
Zobaczymy. I wtedy siebie oceniamy, nie? Ja rysuję Pati.
Dobra, cyk,
<laughs> Fajna Pati
Dobra.
jedno oko, drugie oko.
będzie. No co, dobrze rysuję, widzowie.
Dobra.
Napiszcie w komentarzu, jak wy oceniacie nasze rysowanie. Kliknijcie łapeczkę w górę i pamiętajcie o subskrypcji. Właśnie, zostawcie subika jednego. Ej, zróbmy tutaj wybuch łapeczek. Wbijmy rekord 10 tysięcy łapek i kolejny taki odcinek. Albo dobra, chociaż tę piątkę wbijcie, 5000. To będzie super. Ja mam oczy, teraz wezmę.
Ale na pewno wbiją, ja w nich wierzę.
Widzowie, wbijcie, dacie radę, dacie radę. Ja teraz obramowanie robię, dobra, teraz tak, pyk, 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 dobrze, patrzcie, robię zarys czarny.
No, tu kołnierzyk, tutaj łapka, o proszę bardzo.
Ale fajnie to narysowałem, dobrze, teraz są oczy, teraz musimy zrobić buzię, taką bardziej jasną, okej. Tu będzie teraz jedna rączka, tutaj jedna stopa, o, fajnie mi się to...
Moje ładniej będzie wyglądało niż wasze, ja wam powiem. Ja mam talent.
Moje będzie najlepsze.
No co ty, nie masz szans, ja rysuję najlepiej.
Nie żebym się chwalił, ale mam talent.
Ej, a Patrycja nie ma buzi! <laughs> To będę narysować, a ja też nie mam buzi. A nie!
Nikt z nas nie ma buzi.
Tylko catnap ma buzię! Ej, właśnie, my nie mamy buzi, my mamy buzi na tym XD.
O ja.
A po co mi buzia?
To co ja mam być? Dobra, ja narysuję Pati z buzią. Ja narysuję Pati z buzią, że ona ma buzię. O, fajną. <laughs>
Dobra.
Ja narysuję Pati z buzią. Dobra, ej, patrzcie to, patrzcie to. Dobra, tutaj jedno, ząb.
Ja już głowę Alka mam. Taki, no powiedziałbym, że nawet fajnie.
O, patrzcie.
Ja już kończę. O.
Pati będzie miała.
Co?
Dobra, rączka zrobiona.
Jak to możliwe?
Dobra, Pati będzie miała takie zęby, olów. Dobra. Fajne, no co, Pati ładnie narysowałem, co, brzydko? Dobra, i teraz co Pati ma jeszcze?
No ty masz talent przecież, no to na pewno ładnie.
Patrzymy dalej. <laughs> Fajny talent. Dobra, i teraz patrzymy. Patrycja co ma jeszcze? A, bluzkę białą.
Brązowe włosy.
Dobra, dajmy tak, bo właśnie.
Okej.
Bluzka biała, czekaj, muszę podejść. Dobra, tak patrzę, okej, dobra.
Jeszcze tu kontur zrobię, cyk.
Biała bluzka, teraz muszę tak zrobić, okej, robię białą bluzkę, fill wypełń, dobra, mamy bluzkę, spodnie niebieskie.
Okej, tutaj tak o.
Spodnie niebieskie wypełniamy. Oj, czekaj.
Chociaż trochę za dużo to zrobiłem, ale to muszę skrócić. Dobra.
Dobra, teraz tutaj wypełniamy.
Coś takiego.
O, super. Patrzcie, jak fajnie każdy ma skupienie, każdy ma pełne skupienie. Uwaga, za minutę kończymy, to jest na czas rysowanie.
No ja normalnie nie mogę się odzywać, nie? Nie jeszcze!
Nie!
Co za minutę? Nie, to za mało czasu,
Za
Za mało!
zdecydowanie.
minutę kończymy, no jak to, panie? Panie Janie.
A my zdążymy tak? To tak można? To tak się da? To tak.
Czekaj, jakie tu rączki? Ej, Patrycja ma zbyt jasne kolory. Jakby to zrobić? Czekaj, tutaj łapkę zrobię, okej, dobra, że ma tutaj łapkę.
Ja nie mogę, no. Nie mogę tego znaleźć.
Dobra, i zaraz oceniamy siebie, widzowie. Też na ocencie, czy ja fajnie dobrze rysuję. <laughs> A ciekawe, co CatNap narysuje. Wszyscy ładnie rysują, zobaczcie, ja jako jedyny dałem tutaj rysunek swój. Dobra, no to ja już chyba będę gotowy. Pati tu ma tylko... A, jeszcze włosy, włosy jeszcze musimy dać. Włosy są...
Ja jeszcze nie! Chwila, chwila, no bez przesady, nie tak szybko.
Włosy tutaj jeszcze najeżdżają, czekaj, tutaj jeszcze włosy, dobra, muszę to poprawić teraz, zarysem to poprawię. Patrzcie to, widzowie, jak fajnie, o, elegancko, bum, bum, dobra. Fajnie rysowałem, Pati, elegancko, mi się podoba.
No świetnie, jak zawsze, co nie?
Mi się podoba, bardzo podoba, o, fajnie, dobra, ja skończyłem jako pierwszy, <laughs> Pierwszy
O, to jeden bucik.
No nie, no daj jeszcze chwilkę, chwilkę,
skończyłem, pierwszy skończyłem,
Tak, dobra, to
naprawdę.
Jeszcze
pierwszy.
ja też
chwilę!
O, Alek, wow, ej, ładnie.
skończyłem już. To fajnie, nie?
Dobra, okej, no to co? Patrycja, Sebek, CatNap,
Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj!
Nie!
10! Odliczamy wspólnie, dawajcie, odliczamy. Sebek i Alek, dawaj, dawaj. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, już.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, dobra.
<laughs> Już, koniec.
Koniec, klikaj OK, klikaj OK.
Koniec, albo cię wywalamy.
Masz 3 sekundy.
No dobra, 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 czekaj
3, 2, 1 i...
Ej, nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
i start, okej.
<laughs>
<laughs> Nie, dobra.
Ej, jak co?
Ostatnią szansę mu dajmy.
Nie potrzebujemy cię w naszej ekipie.
Jak to nie potrzebujecie wojska?
<laughs>
To nara, idę.
No ja żartowałem. Dobra, okej.
A, no właśnie.
No to w takim razie zobaczmy i oceniajmy się po kolei.
Od początku oceniamy?
Patrycja, weź CatNap, dajmy tabliczkę, Patrycja będzie liczyła punkty i widzowie, wy też liczcie punkty. Wszyscy liczymy, sumujemy, żeby było sprawiedliwie. Lecimy pierwszy od pierwszego rysunku, więc Alek stoi koło niego i my oceniamy w rządku, dawajcie. Chodźcie tutaj do mnie, Alek, tutaj stajesz, bo to jest
Dobra.
To ja staję sobie na górę.
twój rysunek.
Czekaj, o.
Dawaj, Sebek, dawaj, nie ma zamulania. Patrycja, weź te, weź tutaj, daj.
Już idę.
No.
Poprawiałem rysuneczek swój.
Tabliczki, tabliczki dajcie, tabliczki.
<laughs>
I tutaj zdawajcie z tyłu za mną. Każdy staje i ocenia po kolei. Lecimy pierwszy od Alka. Narysował Sebka. Wow, mi się podoba.
Depka narysowałem.
Fajna rączka, fajne włosy, fajne... Ej, serio, on to dobrze zrobił. A właśnie, oceniamy od 1 do 5, nie? Ej, przyjaciele?
Tak, od 1 do 5.
Tak, tak, od 1 do 5, no.
Okej, od 1 do 5. No to w takim razie ja daję 4.
To ile mi dajesz?
4 daję.
O, czwórkę mam, dobra.
4, ej, to serio mi się podoba ten rysunek, dobry jest. Dobra, lecimy dalej. Sebek, proszę bardzo.
To teraz ja ci dam dwójkę, bo mi się nie podoba, ja nie mam okrągłej twarzy, to po pierwsze, a po drugie, jakie włosy ty mi narysowałeś, jakbym kupę tam miał.
Sebek chce... Co?
Czemu dałeś mu 2?
No ej, co tak
No zobacz na moje
Jo!
mało?
włosy, patrz.
Masakra.
No a ty mnie zrobiłeś jakiegoś wykrzywionego.
To nie jest kupa.
Dobra, ja daję 3.
Dobra, ale ktoś to liczy?
Okej.
Ktoś to liczy w ogóle?
No tak, 5, 9.
To ja
Liczcie, ja dałem
9.
9.
4! Co ty, kurde, liczyć nie umiesz?
Tak, ale 9 wszyscy
Ja liczę, no 9
Sebek liczy nie
razem.
jest, 9, 13.
umie, Pati liczy, ty nie umiesz liczyć.
13 punktów, niech ktoś tam stawi tabliczkę.
A Catnap ile dał? 4?
13, dobra.
13, no to dawajcie.
Tak.
Stół dajemy tabliczkę, ale w rządku stajemy. W rządku. Bo będzie dwie rundy robimy, nie? Okej, no to w takim razie tutaj będzie 13. Alek dostaje 13 punktów. Alek, dobra, lecimy dalej.
Dobra, dobra.
A to ja, teraz, no dobra, to teraz uwaga,
Teraz ja.
Teraz Pati, okej, to ocenia pierwszy.
zobaczmy. O, nawet fajnie, ale troszeczkę tu brakuje, jeszcze jest smile, serduszko. Widzowie, jak wy oceniacie? Napiszcie w komentarzu. No wiecie co? Ja oceniam na 3. Bo trochę jest krzywo. Nierówno, bo to ja nie ma... Ej, czemu...
A się czepiasz szczegółów, masakra.
No tak.
No ładnie, bo jesteś kwadratowy, buźka jest, oczy, no tylko twarz nie zdążyłam zmieszać kolorów.
Ej, a czemu ja mam włosy takie jasno-brązowe? Ja mam takie ciemniejsze.
Bo ja nie umiałam dobrać koloru, ciężko było.
Ciemniejsze bardziej mam włosy.
Nie zmieszałam.
Ej, ja mam takie włosy, patrzcie.
No to pomyśl sobie, że to są włosy latem, bo latem masz jaśniejsze od słońca i...
Takie mam. Ej, a jakie wy macie włosy? Jakiego koloru? Napiszcie w komentarzu, jestem ciekawy. Ej, właśnie, jakiego koloru włosów mają nasi widzowie, czyli wy?
No ciekawe, ciekawe.
Nie, Sebek? Alek? Nie?
No.
No, ciekawe to jest.
Napiszcie w komentarzu.
Ja myślę, że są brązowi, brązowe włosy.
Na dole napiszcie, jakie macie kolory włosu, kolor włosu w komentarzu. Dobra, a teraz ja oddaję 3. Liczcie, 3. Dobra, Sebek,
No.
Dobra, to
Alek,
3, dobra.
ja też daję trójeczkę.
Sebek. Ale podchodźcie dokładnie, ale podchodzimy i dokładnie sprawdzamy, poważnie.
Taka trójeczka mocna, mocna trójeczka. Okej.
Dobra, uwaga. Ale no Sebek, ile?
O, z bliska ładniejszy. Dobra, czwóreczka jednak.
Uuu, dostała czwórkę.
Dobra, teraz ja.
Dobra.
Czemu ty masz żółtą skórę? Co jest?
Ej, właśnie, czemu ja mam żółtą? To ja też nie zobaczyłem źle, kolor.
Ej,
<laughs> Ej, ale nie, no ja też nie mogłem dopasować.
Ja zniżam ocenę.
Nie było takiego.
Nie, nie da się dopasować,
to ja
Da się
ciężko. Ja
daję...
dopasować. No ja daję
Ja
nie da się.
2, ja zmieniam ocenę 2.
dałem radę.
Nie ma tak, to już dawno
Ja dałem radę, ja miałem kremowy.
Ja daję ocenę 2, bo to jest...
zapisane już. To już w obliczeniach zapisane, do widzenia.
To ja też 2 daję.
Dobra, no to w takim razie zobaczmy, ile wychodzi. A czekaj, Catnap dał 3.
12.
Catnap, Catnap jeszcze.
12, okej, to liczmy, niech ktoś zapisze z tyłu. Idziemy do kolejnego. To mój jest, to ja stoję tutaj mój.
Okej, dobra, to jadę pierwszy.
Czekaj, ja zapiszę tam z tyłu.
Co to takie wkurzona Patrycja <laughs> jest? Co się stało?
Nie, to w ogóle mnie nie przypomina.
I też masz żółtą skórę taką, no nie, coś nie To też daję 2 na 10.
Ja wygram, weźcie mnie, komentujcie, ja wygram, ja.
2 na 10 dałem.
Co, czemu? Jak 2 na 5 oceniamy, na 5 oceniamy.
A 2 na 5, to 2 na 5.
Ty myślisz czy nie? To użyj mózgu czasami.
No to 2 5.
<laughs> Dobra, 2 na 5. O ty mały, jeden wredny. O ja ci dam, masz, chodź, zaraz zostaniesz, słyszysz?
Nie bij mnie, nie bij mnie. Nie, ała, ale nie tak mocno, no Opanuj się.
Miałeś mi dać piątkę, a nie.
A dasz mi pieniądze?
Jesteś wyrzucony z ekipy.
To? Aha, dobra, to idę, elo.
<laughs> Nie, żartowałem, Alek, nie!
Za późno, obrażam się na was.
Nie, Alek, nie! On serio.
Patrz, co za mały wredny szprycel polas.
Nie! Dobra.
Odchodzę z wioski na zawsze.
<laughs> Alek się wkurzył. Żartowałem! On to wziął na poważnie. <laughs> Alek, ja żartowałem, Alek! Alek!
Wyślę wam lista pożegnalnego potem.
Nara!
O nie!
Czekajcie na listy.
O nie!
Na święta wrócę.
On poszedł i ja nie wytrzymię. Alek, ale nie chciałem, ja tylko żartowałem, to nie jest tak. Dobra, no to kij. No to lecimy. Ej, to czekaj, to jedne punkty musimy odjąć Alka, bo to nie będzie nam się zgadzać, bo on nie ocenił kolejnych.
No dobra, no to on tutaj dał 2, no to minus 2 to będzie 10.
Tak.
A ile on dał tutaj? Tutaj ile on dał?
A tutaj on dał 3.
No to jest jego, nie? On tu nie dawał przecież.
A.
A, to jest jego rysunek. Dobra, to usuwamy go.
To tutaj tylko 2.
<laughs> Usuwamy Alka.
Usuwamy go.
Usuwamy Alka, on odszedł z ekipy.
To tu napiszę 10.
Ale słuchajcie, ja zostaję, bo ja chcę wygrać $1 000 000, ja chcę być milionerem. Słuchajcie, to jest duża stawka, dużo pieniędzy tu jest, ja muszę tu zostać. Dobra, słuchajcie, gramy dalej, to się nie kończy, ktoś musi wygrać, ktoś musi wygrać.
Dobra, ja teraz oceniam i uważam, że to jest mocne 2.
Co?
No.
Dwa? No nie wytrzymię, czemu mnie tak...
Dla mnie też jest
Masakra, ja tak w ogóle nie wyglądam.
Czemu dwa?
chyba, czekaj,
No ale dlaczego dwa?
Głowa większa.
No nie wytrzymię, serio?
daj mi tu spojrzeć.
No nie, nie wytrzymię.
No ja rozumiem, że jestem mądra i mam duży mózg.
Tu te zęby jakieś dziwne, krzywe, przecież Pati ma proste, twarz jest nie, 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 ja daję dwójeczkę.
No właśnie. Ale słuchaj tego, ja mam tutaj taką dużą głowę. Ja mam duży mózg, wiem o tym, ale żeby głowa
No nie wytrzymię, naprawdę.
A CatNap ile daje?
większa od ciała, masakra.
CatNap, ile dajesz? Co?
Trójka. Oto masz 7.
Trzy dał tak mało? No nie
7
7 masz.
wytrzymię.
punktów. Zapisuję.
<laughs> Za subskrypcją będę nawalał. <laughs> Czekaj.
No to w ogóle mnie nie przypomina.
Dobra, to patrzcie się na mój rysunek.
Masakra.
Ej, patrz, elegancki SmileSlow.
Uuu.
Tutaj jest kubka SmileSlow APS. Patrzcie, elegancko. Nie będę pokazywał, co ja tu mam, ale... Kubek SmileSlow dostępny na sklepie. Okej, teraz co? Co tutaj?
Teraz mój, teraz mój.
Sebek. Pff, tragedia, żenada, nie no, ja daję jeden.
Co tragedia? Ej, co tragedia?
Nie, ale tak szczerze, szczerze, jedynka.
No.
A wiesz, dlaczego jedynkę daję? Jedynkę za co? Za twarz, bo słabo jest.
Ty specjalnie to mówisz. To za twarz, za twarz, a tutaj jak oceniałeś żółtą, to nie zwracałeś.
Dobra, no... Ej, to słabe, dobra, to daję dwa. Dwa daję, dwa daję, dobra, to ja daję dwa. No. Dobra, i teraz zobaczmy, Pati.
Specjalnie to robisz.
<laughs> Nie, ja nie robię specjalnie.
Ja dam 3, bo takie chude rączki trochę.
Okej, trzy. I CatNap, uwaga, uwaga, co CatNap dał? Dwa. CatNap do dwa, słabe oceny, słabe. Sebek dostaje zawsze słabo.
Jo, jakby tu te, dobra.
7.
Sebek zawsze dostaje najmniej. Zobaczmy. O, CatNap jak fajnie rysował mnie. Ej, mi się podoba. 4 daje.
No, to jest ładne.
Tak, też daję 4, ładnie.
Ej, ładnie mi narysował, patrzcie. 4, CatNap naprawdę super ładnie to narysował.
Fajnie zmieszał kolor ten.
Czekaj, przyjrzę się. Czwóreczka.
Ej, dobra, ładnie. Okej, no to w takim razie...
To co, razem 12.
Dobra, to dostał 12. Okej, pierwsza runda już jest, to robimy drugą rundę. CatNap, co rysujemy w drugiej rundzie? Zaczniemy drugą, ale ciekawe, co mamy narysować teraz, bo teraz rysowaliśmy siebie, czyli nawzajem. I punkty mamy teraz tak, jest 10, o 7, a później to policzymy na końcu jeszcze więcej. To są moje punkty. A zobaczymy, CatNap teraz co tutaj nam napisze, co mamy? Rysujemy Smiling Critters.
A, Critter!
Ja wiem co są.
<gasps> On chce, żeby narysować jego przyjaciół! Smiling Critters!
No.
Uuu.
Uuu, o, dobra, okej, to czyli musimy narysować Smiling Critters. To są przyjaciele, to są postacie od Catnapa. No to dawajcie, rysujemy! Lecimy w takim razie.
3, 2, 1, startujemy!
Okej, startujemy, usuwamy poprzednie rysunki. W takim razie usuńmy i rysujemy kolejne nowe Smiling Critters. Ale jak i ja wybiorę sobie, wiecie co? Ja wybiorę takiego pomarańczowego, Dog Day.
Ja wybieram mojego takiego czerwonego, fajnego, jak mój kolor.
Birhak? Birhak to jest.
Tak jest.
A Pati, jakiego ty wybierasz?
Ja, Crafty Corn.
Crafty Corn, a ja wybieram Dog Day. A Catnap? Ciekawe, co on wybierze. No to w takim razie rysujemy Smiling Critters, druga runda. Ciekawe, kto będzie miał najwięcej punktów i kto wygra $1 000 000. Jest to co grać.
No ja mam nadzieję, że ja. Jeszcze się podniosę z punktami.
Okej, lecimy. Dobra, no to w takim razie ja Dog Day. On jest pomarańczowy, więc musimy mu duże uszy narysować. Takie duże uszy on ma. Jedno ucho, drugie ucho, takie wielkie. Tutaj ma twarz, tu my rysujemy mu twarz. Oczy ma czarne, więc mu oko rysujemy czarne jedno. Dobra, całe czarne oko, dobra, ładnie go narysuję.
I kwadracikami nie idzie twarzy zrobić. O dobra, udało mi się.
O, teraz dajmy teraz tutaj jedno, pyk. Ładnie mi wyszło, drugie. O, fajna, twarz on ma całą tutaj czarną, więc musimy czarne. Wypełniamy filem. I teraz on ma taki język, język taki bardziej czerwony. Pencil, dobra, on tu ma języczek, o fajnie. Ej, dobrze mi to wychodzi. Teraz ja z wami wygram.
Nie ma opcji, ja to wygram.
Dobra, teraz wypełniamy filem. Tutaj, pum, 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 dobrze. Teraz musimy mu zarys zrobić. Pencil, dobra, zarys mu robimy teraz, okej. Tak, teraz.
A ja mu tu okrągłą głowę dopiero zrobiłem, ale dobra, ładnie jest.
Okej, zobaczymy, kto wygra. Zobaczymy, proszę państwa, kto wygra. Teraz dajemy.
Ja myślę, że tu nie ma nad czym myśleć, to ja wygram, bez dwóch zdań.
Zobaczymy.
Aha, zobaczymy, kto wygra, zobaczymy, podsumujemy. O, fajnie mi wyszło.
Ops.
Dobra, teraz jeszcze mu brwi narysujemy. Brwi takie szare mu narysuję bardziej. Szare brwi, czekaj, tu zmienię kolor. O, tutaj brwi ma, dobra. Jeszcze ma takie uszy jakby. Możemy mu takie uszy zrobić tutaj czerwone. O, coś takiego może? O, fajnie, na tych uszach, bo to są takie bębenki. Dobra. Ej, fajnie mi to wychodzi, to jest Dog Day. Teraz mu robimy ręce, on taki bardziej jasny jest na dole. Taki bardziej jasny. I teraz robimy mu ręce. On ma ręce tak, że on jest podskoczony, jedną ma do góry, tu jest noga jedna, tu jest druga noga, ręka w górze.
Właśnie te nogi dziwnie wyglądają u mnie trochę jak kaczki, szczerze mówiąc.
Kaczka?
No tak trochę średnio, ale jeszcze to naprawię na spokojnie.
A zobaczymy. Uwaga, teraz tutaj wypełniamy. Ręce ma, o, ma palce takie, muszę mu zrobić jedno palce, drugie palce, okej, trzecie. No a teraz mu tutaj robimy jeden palec, drugi palec, trzeci palec. Tak samo tutaj na dole. Jeden, drugi, trzeci. Jeden, drugi, trzeci. Dobra, i teraz...
A uszy oni jeszcze mają, dobra, uszy.
Czy on ma wypełnione to tak? Nie wiem, czekaj. A bo dobra, całe to pomaluję może. Czekaj, to całe może pomaluję. A zobaczymy teraz. Ej, może to nas zmienię. O, to będzie lepiej wyglądać. Patrzcie na to, co zrobiłem. 300 IQ teraz zrobiłem. Uuu, teraz będzie dobre, teraz będzie mocne. Co ja na co teraz wpadłem fajnego? Czekaj, biały kolor wezmę sobie. Ej, czemu nie mogę wziąć biały?
Nie musicie się starać, bo i tak wiedzcie, że moje będzie lepsze.
Ja wygram, zobaczycie.
Ja wygram, ja to wygram! Ja to wygram, mega się staram, zobaczcie, jak mi fajnie wychodzi! Teraz dajemy sobie tutaj. Ja to muszę wygrać. Robimy mu teraz gwiazdkę. On ma taką tutaj gwiazdkę, którą se nosi. Ma taki naszyjnik tutaj, jeden do góry, dobra. I teraz on ma takie zaokrąglone. O, pyk, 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 pyk.
Ja muszę serduszko narysować, jak ja serduszka nie umiem rysować, no ale dobra, postaram się.
<laughs> Dobra, teraz tutaj dajemy, wypełniamy filem. O, jest coś takiego chyba. Dobra, i to wszystko, jeszcze ogon zapomniałem, jeszcze ogon, jeszcze ogon, jeszcze ogon. Ja będę znowu pierwszy, znowu pierwszy, widzisz? Ja jestem zawsze pierwszy od was.
Ale już czekaj, no czemu ty tak szybko to rysujesz?
Czekaj.
Jeszcze nie!
Kto pierwszy skończy, ten ma plus 1 punkt. <laughs>
Co?
Dobra, nowe zasady. O, okej, dobra, mam! Patrzcie, Dog Day mój wyszedł!
Nie, no to nie fair, ty sobie zasady ustalałeś.
Wow!
Kto? No to ja ustalam zasadę, że kto najpóźniej skończy, ten ma 10 punktów na plus.
Catnap jak narysował. Co? Nie ma! Dobra, ja już skończyłem, jestem pierwszy z Catnapem. Dobra, jesteśmy pierwsi. Catnap jakiego fajnego narysował. Zaraz się oceniamy i zobaczymy, co będzie dalej.
Jeszcze ogon.
Kto wygra, kto wygra? Ja naprawdę, naprawdę dobrze rysowałem.
Czekaj, jeszcze chwileczkę.
Postarałem się, postarałem się. Ej, później mam pomysł, jakbyśmy nagrali drugi odcinek, czy ja pójdę wam coś powiedzieć. Ej, jakbyście tutaj pod tym filmem wbili 5000 łapek, nie? To ja bym zrobił kolejne budowanie, ale bym oszukiwał. Ej, co wy na to? Bym normalnie coś wklejał. Napiszcie w komentarzu, czy to dobry pomysł. No to ja gotowi? Kończymy za 5, 4,
Tak, ja już koniec mam.
Nie, jeszcze moment, jeszcze moment.
3, 2, 1, 0. Już. <laughs> Już, koniec.
Dobra, no to, co narysowałem, to narysowałem.
Wow! Ej, serio? Dobrze. Jak on to tak robi?
Ej, Pati, wow.
Ładnie?
No.
Ja <gasps> wiem, jak oni to robią, bo jeszcze jest 128. Czekaj, coś muszę zrobić. 128! Ja tego nie miałem! O kurde, nie wytrzymię, serio.
Ja też robię na 64.
Też, a Patrycja 128.
A ja na 128.
I ładnie zrobiła. Jak ładnie, więcej szczegółów narysowała. Okej, moje trochę tego. Dobra, zobaczmy. Uwaga, zobaczmy.
<laughs> Moje jak...
No, twoje zobaczymy. No, chodźmy teraz, oceniamy się od Pati.
<laughs> No dobra.
Ja pierwszy. Pati stoi już koło siebie i lecimy z oceną. Zobaczmy. Ja daję Pati... Uuu, ładnie nawet. Piątkę daję, szczerze. Ładnie narysowała.
Dobra, dzięki.
Postarała się ładnie.
Dobra, to teraz ja.
Bardzo ładnie. Sebek teraz, uwaga. Sebek.
No, to tutaj nie ma jakiej innej oceny dać jak 5, no bo wszystko jest profesjonalnie zrobione, nawet to, o,
O, Sebek daje też piątkę.
Dobra, dzięki, a CatNap
stokrotka.
CatNap też piątkę, same piątki dostała, same
5 to 15.
15, oj, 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 będzie ciężko to przebić.
piątki, lol. No teraz moje, no oceniajcie, teraz moje, Smiling Critters.
Dobra, to ja pierwszy, ja pierwszy. <laughs> No powiem ci, że jakieś słoneczko tutaj jest po środku, niby coś na brzuchu ma, nie?
No. Jakie słoneczko, no tak ma.
Te nogi on ma bardziej no dobra. Wiesz co, bo tak ogólnie to ci dam Dwójkę na zachętę.
No. No nie ma! Ej, oszukuję! Oszukista, masz mi normalnie dać coś.
Zawsze mogło być lepiej.
Oni mi specjalnie dają. Nie wytrzymię, no. Ładnie przyszły, a widzowie, jak wy byście mi ocenili? No oni mi dają słabe, Patrycja, no.
No ja bym ci dała takie 3 plus.
3 plus.
Ale że nie ma plusów, no to samo 3.
Okej, 3 dostaję, no. Dobra, zobaczmy dalej. 4!
Czyli 9, CatNap, daj tabliczki 9, a u mnie 15.
O, CatNap dał mi więcej, jest! CatNap mi dał więcej. 9.
Masz tabliczkę.
Okej, 9 i 15 tutaj daj. Dajcie tutaj tabliczki, musimy wpisać. 9 i 15, tu Patrycja miała 15, 9. Dobra, idziemy do Sebka. Sebek!
Teraz mój, tak.
Nie, tragedia, daje 2, to jest żenada, nie, masakra, nie, to...
To jest ten czerwony.
Ej, szczerze, nie podoba mi się to w ogóle, on w ogóle nie ma takiej twarzy, gdzie jest język? A gdzie jest ten? A on ma inne. Nie, ja daję 2!
No język, ale całokształt się liczy.
Daję 2. Patrycja ile daje? Uwaga, zobaczmy.
No mi brakuje tego naszyjnika z tym sercem i że taki
Właśnie, on ma naszyjnik serce, zapomniałeś na naszyjnik jeszcze.
No wiem, ale nie było gdzie już tego wcisnąć, bo dałem mu brzuch
słod, bo to...
Da szybciej oceny, poważnie.
i jak to serce by wyglądało?
Ale on był taki właśnie słodziak, a tu jest taki, no dobra, to 3 dam też.
3, okej, CatNap, uwaga. Zobaczmy, CatNap ile daje. CatNap dał 2. Ile to wtedy jest? Ja dałem 2,
A ty ile dałeś?
3, 2 i...
2 i 3.
7.
7. O, Smile umie liczyć.
Idę zapisać.
<laughs> Ja liczę na tych. I uwaga teraz CatNap, zobaczmy. CatNap mi się tak średnio podoba. Ja bym dał taką 3, trójkę, 3.
To jest ten słonik, bąbel czy jakomu tam.
Ja daję 3. Dobra, Patrycja ile daje?
Ja daję 3.
Okej, 6.
Ja daję 2.
I 8. I tylko 8, dobra. <laughs> 8. Chciałem dodać mu. Okej, sprawdzamy wyniki, uwaga, proszę państwa.
Nie, no to jest najsłabszy, co do A nie.
Sprawdzamy! Sprawdzamy, kto ma lepiej. Uwaga, liczymy, liczymy i stawiajcie tabliczki, liczymy.
A jo.
Pierwsze, 25. Drugie, 9 plus 7, ile to jest? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
No 16.
15.
16. Raz, 7, 7, 7, 14. 14 i tutaj 20. Uwaga, kto wygrał? Patrzymy. Sebek. Nie, Patrycja, sorry. Patrycja 25.
Jest!
SmileSlow 16.
Wygrałam chyba!
Nie, tragedia, masakra. Sebek 14. CatNap 20. Patrycja wygrywa!
Jest! Wygrałam, kasa moja!
Brawo!
Patrycja zostaje milionerką na Smilandii!
Podziel się, Pati!
Ej, ty Sebek nie.
Zabieram to wszystko!
Wynocha mi.
Myślałem, że się podzieli.
Ty CatNapie też nie. Nie ma oszukiwać.
Moja kasa, moja... Oj, odsuń się, moja kasa!
Co Patrycja zrobi z taką ilością kasy?
A, to już moja sprawa, co ja
Chyba mi pożyczy.
O nie!
zrobię.
CatNap się wkurzyła! Co jest?
Wkurzył!
CatNap się mega mocno wkurzył na nas! O nie! Bo on przegrał.
A CatNap,
O, on chce nas zjeść!
Szybko muszę zabierać
oddam ci tego dolara,
Nie jedz nas!
kasę!
sorry, nie chciałem.
Nie jedz nas, CatNapie, nie! To Patrycja wygrała! Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? Widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.